No nie, to jeszcze nie azoty. Chociaż rozsiewacz z tyłu podczepiony. O, to jeszcze nie azot. Robię taką małą przebieżkę, bo wczoraj miałem, mieliśmy małe remonty John Deere'a. Żadna awaria, ale coś mi tam na trzecim półbiegu troszeczkę szarpało. No i była wymiana oleju, kalibracja, tak jeszcze zaworki były zmieniane, więc teraz objazdowa i patrzę, czy wszystko dobrze chodzi. Tutaj jak półbiegi zmieniałem, to na trzecim było takie, takie aż szarpnięcie. No a teraz gładziutko. Przy truje, dwuje, dwójeczka, trójeczka, gładziutko wchodzi. Już się bałem, że, że coś ze skrzynią. Bałem się pod tym kątem, że to by byłby trzeci remont skrzyni w przeciągu czterech lat, więc no tak kiepsko by to wyglądało. <laughs> Ale się zapowiada, że będzie ok. Może teraz silnik. No dopiero to się wszystko rozmarza. Nie. Jęczmień chciałem siać. Ale mnie kusi. Kusi mnie, ale widzę, że, że nie. Że to nie jest ten czas jeszcze. Pięknie kur zapiał. Można zaczynać. Rozsiewacz podczepiony, siareczka zrobiona, potasik już wjechał w pole. Z azotem oczywiście jeszcze czekamy, a w kontekście azotu kilka słów o bakteriach glebowych, które stosowałem w zeszłym roku na pszenicy Rhizosum N plus. Tam oszczędności wyszły mi około czterysta złotych do każdego hektara. Przez to, że zastosowałem bakterie, obniżyłem dawkę azotu, plon pozostał taki sam. No i w tym sezonie już trochę grubiej lecę, bo wlatuje jeszcze rzepaczek około pięćdziesięciu hektarów, buraki trzydzieści, jęczmień osiemnaście, na pszenicy to jest trzydzieści. Piękna sprawa, zobaczymy jak ten sezon będzie wyglądał. Jeżeli tak samo jak w pszenicy, to będzie rewelka. Mamy tutaj bakterie, które wiążą azot atmosferyczny do zastosowania, można powiedzieć, przed siewem albo już po na roślinki. To tak tylko do pokazania, jak mnie kusiło i kusi dalej w sumie, nie będę ukrywał, z jęczmieniem. No musiałem jakiś wstępny test zrobić, no. Nie no, na to nie patrzcie, bo, bo w sumie zagłębiłem i z miejsca chciałem ruszać. To tylko kolejny. Zobaczymy co dalej. No z daleka tak jak się przejechało, to obiecująco. Niby przesycha, Ale faktycznie to wygląda tak. Plastelina. Plastelina. Chcę, ale nie mogę. No nie da się tutaj wjechać. Co się zrobi? Trzeba poczekać na odpowiednią pogodę. Tutaj też właśnie na jęczmieniu bakterie Rhizosum N plus będzie, będzie na pewno dawane. I tak króciutko, co to w ogóle jest? Bo tak wystrzeliłem od razu, że stosuję, że jakieś oszczędności. Natomiast mówimy tutaj o bakteriach glebowych, które wiążą azot atmosferyczny. Redukcja nawożenia azotowego może być nawet od, znaczy od dwudziestu do nawet pięćdziesięciu procent. Takie doświadczenia są prowadzone. Widziałem ostatnio jakieś publikacje profesora Witolda Szczepaniaka na ten temat i całkiem obiecująco to wygląda. Zresztą na, na moich polach również. Zastosowanie albo doglebowe, albo nalistne. To, co zastosowaliśmy już jesienią, to można powiedzieć, zimy nie są straszne, bo wytrzymują nawet bakterie do minus dwudziestu pięciu stopni. Bardzo szybko zaczynają działać. No i co? I powodują oczywiście realne, realne oszczędności. Dlatego no, ja bym się nie wahał, żeby, żeby chociaż próbę sobie w swoim gospodarstwie zrobić. Jak widzicie, tutaj ten temat dosyć mocno rozszerzam na uprawach. Tak. Placek. Ech. Tyle z pola. I w drugą stronę. Od razu z magazynu dawka hektarowa dwadzieścia pięć gram, a tutaj dwieście pięćdziesiąt na hektarów dziesięć. Nie ma żartów. Kuba odjeżdża fadromą. No co, nie, nie, nie mieścimy się. Ciężarówki z każdej strony fadrą nastawiane. Eh. Szybka próba polowa z Kubą w roli głównej. No co, maszyna. Już nawet nie było kiedy nagrywać, bo to taki wjazd tylko szybki. Koła się zapadają, topią na pusto. Wał się zakleił. Ja mam... O, to, to właśnie pokazuje najlepiej, co jest w polu. Wał się zabił. Ja mam jęczmień siać. Ja nie wiem. Nie wiem, co to będzie. Znaczy wiem, co to będzie. Po prostu później jęczmień zasieję. Chociaż no taką mam ochotę, żeby to zrobić w tym tygodniu. Z tego względu, że od piątku jakieś większe opady, dużo większe. No i jak to spadnie, no nie wiem, z dwadzieścia litrów załóżmy, no to już będzie, będzie po zabawie. Już będę czekał, czekał, marzec mnie zastanie. A tak pogoda fajna, ciepło, tylko żeby ruszyć lekko tym, no i po kukurydzy i, i, i wjechać, no. I wjechać. A w tym, przyjacielu, e, na szybko wymienimy olej, bo, e, bo ostatnio się nie udało, e, a teraz, e, no, przed robotami świeży temat. Takie drobne testy e, prędkościowe, nie.
To tylko rozgrzanie oleju, chociaż trochę chodzi, ale, no ale wiadomo. Lepiej jakby się nagrzał. To, to, to niby sześćdziesiąt pięć, ale wiadomo, ja jeżdżę tylko czterdzieści po drodze, ale powiem wam, kurczę, fajnie to idzie. No nie, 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 nie będę mówił, że nie. Ten traktor płynie. Fakt, żebym się bał coś mieć podczepione z tyłu, chociaż wiem, że niektórzy tak cisną, ale to jest złoto. Co, co on idzie? Oj, pięknie. Miał być J C B najszybszy we wsi, a nie jest. Już nie jest. Z drogi. Szukam jakiegoś porządnego obciążnika. Tymczasowo będzie z tego żółtego przyjaciela zabrany o wadze siedemset pięćdziesiąt kilogramów. No to jest betonowy. Ale to jak macie jakieś namiary na jakieś konkrety, to, to, to chętnie poznam szczegóły. Może z jakąś szafeczką w środku na klucze zapasowe mogą się przydać. Przecież to trzynastka i tu można wszystko zrobić. W środku i na zewnątrz. Dobra, i teraz Grzesiek, naucz się opuszczać przedni W O M, przedni podnośnik, sorry. No nie, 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 nie doczytałem instrukcji jeszcze. Przyznam się. Coś idzie. Dobra. Mamy to.
Jest fajna, bo nie, nie lata, nie?
No. Nie. Na to nie. Zobacz, czy tam na, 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 na to wejdzie.
Jakoś to
No, spoko.
fajnie wygląda.
A jest dobra, tylko podszlifować ją chyba trochę.
Tu, tu rozgiąć, powiem tak, jakoś.
To rozgiąć całe?
No, tak kapeczkę, wiesz? O.
A pokaż.
Po prostu albo.
Ile, ile mu brakuje? O, o. Okay. Dobra, bo kule nie pasują. Trzeba kupić kule, kule inne. Kategoria trzecia, ale w środku ten wymiar jest za, ma-, za duży. Tutaj. Tych, co mamy. szesnaście litrów niby będzie. Od razu zobaczymy, czy coś na koreczku będzie widać. Ciepły?
Nie no. Troszkę tak no. Czyściutko.
Idzie jak szalony.
Ładnie rozgrzany, no. W instrukcji mówią osiemdziesiąt stopni, ale nie mogłem nigdzie sprawdzić, ile jest.
Nie no, ładny jest, dobry. Yy, trzeba filtr poluźnić, żeby zeszło pokładu też.
No, a filtr jest magiczny wkład papierowy. Ja mogłem koła skręcić, dobra, trudno. A to jak widzicie, ja przy każdej możliwej, możliwej okazji rowerek. Daleko nie ma, bo tam jeden dwa kilometra, czy tam półtora, ale, ale w sumie zawsze coś. W jedną, w drugą. Jak coś zapomnę, to w trzecią <laughs> i czwartą. Co, kupiłaś jajka? Kupiłaś jajka?
Tak. Ale
Zobaczcie, chlebuś.
jajeczka.
Jak? Suchy chleb?
Ja ten tutaj.
Suchy chleb najlepiej, co?
Ja tutaj mam.
Co?
Ja wracaj się.
Aha, dobra, chcesz coś? Ej, pamiętam ten album, pokaż. Zobaczmy. Zobaczmy.
Daj mi, bo...
Ja, ile miałem lat?
W domu będziemy oglądać. Dobra, chodźcie do środka, do auta.
Pokaż.
Będziemy oglądać.
O!
Wiesz, ile mam zdjęć, Jasiu?
To były czasy! Ja! Ale to były czasy.
Widziałam.
Już wam pokazuję. O, zobaczcie, jak się chata budowała u rodziców.
Jasiu, siadaj.
Ale piękne. Tu rządzę i dzielę. Czy... Proszę, no.
Pokażę, pokażę.
Wygląda jak fadroma. J C B zawsze w potrzebie. Kuba już miesza oponami. Co?
Aby zabrać perlo!
No, trzeba zabrać, już zabieram. I faktycznie od fadromy. Pięknego sprzętu. Gdzie ta zapalarka? Zapalam bez żadnego problemu. Podnoszę. I robię miejsce dla bardziej potrzebujących. A wiecie co? Odstojnik, odstojnik to. Zaraz wam zresztą pokażę, co tam do roboty. Będzie paliwo leciało, no. Jak ja, jak szklankę odkrę-, odkręcałem, to cały czas leciało. No.
Zassać paliwa trzeba.
No, pompka tak.
No, ale mi chodzi, że połączyć do nowego tego, nie?
Widzisz, Kuba, który wężyk? Ten taki zielony. O, tutaj masz całe mokre, co nie? Na wale. I to chyba cieknie tutaj z tego.
Ale to nie wiem, nie wiem, czy to nie Idzie wężami właśnie z tego boku, z tego reduktora.
Nie, to stąd. To, to jest połączone, te od poziomowania, te takie dekielki.
Całego.
Siłowniczki. On może być tam po prostu przetarty albo na łączeniu gdzieś ścieknąć tylko. I podcieka, podkapuje. W tym miejscu na środku. A tutaj jeszcze na pewno te siedemset dziesiątki szukam, nie wiem, sześćset pięćdziesiątek chyba, albo sześćset dwudziestek, ale pięćdziesiątek raczej. Żeby sobie zamienić przód, zostawiam tak jak jest i no i co? I wygląda na to, jakbym tak zrobił, że będzie opryskiwacz pod John Deere'ka. Tak wstępnie bardzo, ale taki mam plan niecny. To jeszcze taka mała konfrontacja najpopularniejszego komentarza z poprzedniego filmu. Grzesiek, co ty za głupoty gadasz? Jeden większy deszcz i to przecież wszystko wymyje. No do końca tak nie jest to. Wszystko, wszystko nie można przyjmować na chłopski rozum, tak jakby się nam to wydawało. Biorąc pod uwagę na przykład fosfor i azot, dwa składniki. Azot bardzo mocno wymywany z profilu glebowego, fosfor bardzo słabo. I ta sama ulewa, ten sam deszcz po prostu będzie całkiem inaczej na te składniki działał. Fosfor bardzo słabo mobilny będzie w tej glebie siedział i nie będzie wymywany. Tak samo jest w przypadku tej granuli, specyfika skały, polihalitu. Nie będę się tutaj więcej zagłębiał, ale najbardziej lubiany komentarz, no musiałem to skonfrontować i trochę wyjaśnić, że tak do końca nie jest. Co ten strip-till pokaże w tym sezonie? Oto jest pytanie. Ja. Teraz to tak. I to tylko na wężyki.
Od spodu.
To jest do pompki i do...
Wszystko na wężyk. Tam żeśmy tylko zostawili z góry, z góry tą pompkę, a tutaj wężykami.
No. Aż który?
O, tamten chyba bodajże górny.
Nie strasz.
Nie, nie straszę, poważnie mówię. No ile to tanie rzeczy, taki siłowniczek.
Ja. Kuba, to nie, to nie jest prosta sprawa, wiesz? Ja już...
No i do Anglii polecimy i zaraz go przyciśniemy.
Nie, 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 nie. Ja już... To, co się przy nich robi, narobiłem, to nie. To nie jest takie proste, bo tu są nawet te czujniki i to później nie szło tego ustawić w ogóle.
Ale to ci mówię. No tak, no dlatego ci mówię.
A odpal go.
No to...
Nie, niech nie, stra- niech nie straszy. Hmm. Czekaj, może to jakieś uszczelnienie tylko. Tu też ucieka. O, i to jest odstojnik.
To, co ja wpisałem, to jest.
Pięknie. Jak oryginał. Przyznaję się tutaj bez bicia. Tato z Kubą walczyli przy J C B, przy odstojniku. Także czekam na wszystkie niepochlebne komentarze, że nic nie robię. Naprawdę, czekam na to. O, trzeba będzie w końcu w pole wyjechać. Nie, szczerze, ja się cieszę, że Kuba e, teraz coś e, podziała, że już wraca na gospodarstwo, bo zeszły sezon miał kontuzję, później na buraki bezpośrednio poszedł, no to można powiedzieć cały rok go nie było. No to latanie było na ostro. No, ja wiem, że to jest do ogarnięcia wszystko, sto trzydzieści hektarów to jest nic. No ale jak dochodzi jeszcze jakieś inne tam do obowiązki, no to już później się robi ciasno. Słuchaj, Liwia, gdzie jedziesz do babci?
Do kosmosu!
Do... lecisz na Marsa?
Tak! I musisz ze mną pojedziesz do Marsa.
<laughs> Tu jed, jed, jeden śmiech, a tutaj drugi. <laughs>
Mi się nogi nie mieszczą do buta.
Engelberty w tym. W laczkach.
Dobra.
Dobra, wyjeżdżamy.